Witajcie, przyjaciele. W naszych sentencjach naszych ojców, Pirkei Avos, uczymy się pewnego zdania. Eizehu Hacham. Kto jest mądry? Chacham. Mamy jesziwę w Lublinie. Mieliśmy jesziwę w Lublinie, słynną jesziwę Chachmej Lublin, mędrcy Lublina. Przed wojną Rosh Yeshiva, założyciel tej jesziwy, Meir Shapiro, założył jesziwę Chachmej Lublin, znaną na całym świecie do dziś. No, niestety pozostał po niej tylko budynek, który odwiedzają do dziś ludzie z całego świata. Eizehu Hacham. Ale o kim można powiedzieć, że ten człowiek to jest Hacham? Człowiek mądry. Halomed Mikol Adam. To ten, który uczy się od każdego człowieka. Od każdego człowieka. Bo od każdego człowieka można się nauczyć czegoś, czegoś nowego. Patrząc na świat dzisiaj, obserwując, co się dzieje, tyle zła, tyle bólu w naszych sercach. Gdzie nie popatrzeć, wszędzie podział. Podział zdań, poglądów, które tak nas oddzielają od siebie. Oddzielają, czynią podziały między ludźmi. I mimo tego, że jest tyle bólu i zła na świecie, wierzę, wiem, że każdy głęboko w sercu chce tak naprawdę miłości. Miłości i pokoju. Tego wszyscy chcemy. Wszyscy chcemy miłości. I tego tak naprawdę potrzebujemy.
Dlatego czasem ludzie zachowują się tak, jak się zachowują. Człowiek czyni coś złego, bo stara się zwrócić na siebie uwagę. Dlaczego? Bo brakuje mu miłości i akceptacji. Więc robi wszystko, żeby zwrócić na siebie uwagę. Nawet kiedy jest to złe, a tak naprawdę głęboko, czego ta osoba potrzebuje, to miłości. Kogoś, kto przyjdzie do niego, przytuli go, czy powie dobre słowo, okaże mu akceptację, zrozumienie, miłość. Tego tak, tak, tak naprawdę każdy z nas potrzebuje. Dlatego teraz, kiedy wszyscy jesteśmy w bólu, bo wszędzie na świecie dzieje się naprawdę bardzo źle. Wszyscy czekamy i pytamy, zadajemy pytanie, kiedy się to skończy? Kiedy nadejdzie koniec bólu? Jak mamy iść dalej przez życie? Widząc, że tyle jest bólu. Wszyscy jesteśmy w bólu. Wszyscy... Świat stoi do góry nogami. Wywrócony, chaotycznie. I nie zgadzamy się ze sobą. Kłócimy się ze sobą. Więc jedyna myśl, która mi przychodzi do głowy, to musimy znaleźć coś, co łączy nas. Coś, co mamy wspólnego ze sobą. Wierzę, że to coś to chęć, potrzeba, głęboka potrzeba miłości i pokoju. Myślę, że każdy z nas tego potrzebuje, chce. Dlatego musimy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby do tego pokoju doszło. Mimo tego, że się nie zgadzamy, bo zgadzać się nie musimy. Każdy z nas ma inne zdanie.
Ale każdy z nas chyba się zgodzi, że tego, czego nam potrzeba na świecie dzisiaj, to pokoju. A pokój przyjdzie, kiedy zaczniemy kochać. Odsuniemy wszystko na bok, to co nas dzieli. I kiedy zaczniemy patrzeć na drugiego człowieka tak samo jak na siebie, czyli każdy z nas jest człowiekiem, stworzeniem Bożym. Każdy z nas jest tak naprawdę bratem i siostrą. Wszyscy jesteśmy tutaj na tym świecie jedną wielką rodziną. I tak jak w rodzinie nie zawsze musimy się zgadzać, ale musimy się kochać. Musimy się kochać nawzajem. I Ezehu Hacham, Halamen Mikol Adam, kto jest człowiekiem mądrym, to ten, który uczy się od każdego. Beatlesi śpiewali All you need is love, tam tam tararam, all you need is love, love. Love is all you need. Tego potrzebujemy. To jest to, czego właśnie potrzebujemy. Beatlesi mieli rację i od Beatlesów możemy się tego nauczyć. Miłość. Miłość pomoże nam odbudować i zbudować lepszą przyszłość. Tego życzę nam wszystkim. Wszystkiego dobrego. Shalom.